Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. E, Ja jestem Szymon, a to jest moja najnowsza seria Nieznany Ląd. W zasadzie najnowsza. Moja pierwsza seria, mój pierwszy filmik z Minecrafta, mój pierwszy filmik, który dodaję na, na YouTube z, z jakiejkolwiek gry. Mój pierwszy filmik, jaki dodaję na ten kanał. A więc zaczynamy, tworzymy nowy świat, Nieznany Ląd. Game Mode. Survival oczywiście. Okej. Mm, troszeczkę to potrwa. Niestety nie nagrywam tego na jakiejś super wydajnej maszynie. O, jak widać, znajdujemy się w dżungli. Nie wiem, czy to dobrze, nie wiem, czy to źle, ale myślę, że to tutaj powstanie moja baza. Jak będą przebiegały moje serie? Mam nadzieję, że, że będą to serie ciekawe, intrygujące i bardzo treściwe. Mm, mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie i nikt nie będzie się przy moich filmikach nudził. Em, Co jest też, myślę, ważne, e, nie chciałbym tylko nagrywać single player, chciałbym też ponagrywać multiplayer. E, Jednak na razie jeszcze szukam kandydata, z kim mógłbym to robić. Mam już w sumie jedną osobę na oku, tylko nie wiem, czy to ona zechce ze mną nagrywać. E, Co mógłbym wam jeszcze powiedzieć? E, Moje filmiki będą ukazywały się mniej więcej raz dziennie. W weekendy może to się, może się zdarzyć, że dwa razy dziennie. E, Jednak bym na to nie liczył, ponieważ no, mm, nagranie dwóch filmików wymaga e, strasznie dużej ilości czasu. Mówię tutaj nie tylko o samym nagraniu, ale też o wrzuceniu tego na YouTube. A jak wiadomo, mamy też prywatne życie, mam też prywatne życie i chciałbym z niego korzystać, a nie tylko siedzieć i nagrywać. Mm, Myślę, że w następnym filmiku, następnym odcinku e, już sobie trochę pobudujemy, już e, wejdzie w tą grę jakaś fabuła, bo na razie jest to naprawdę takie bardzo, bardzo informacyjne. E, Dlatego nie pozostaje mi do powiedzenia nic innego, jak się z wami pożegnać, a więc cześć.